Cześć, witam w swoim kanale. Dzisiaj przy pomidorach w gruncie. Spójrzcie, już niektóre są takie, mają około trzy centymetry długości. A w tym filmie chcę Wam powiedzieć kilka słów na temat takich oto zwiniętych liści w rulonik. Czy jest to choroba, czy jest się czym martwić, czy to może naturalny proces. Od razu zachęcam do subskrypcji kanału, do komentowania, do lajkowania. A teraz do tematu. Wiele osób martwi się, że jak są jakieś zmiany na liściach, to jest oznaka jakiejś choroby, oznaka jakichś poważnych problemów. Nie do końca zawsze tak jest. I jednym z takich symptomów jest właśnie taki oto zwinięty liść w rulonik. Jest to nic więcej jak ochrona pomidora przed nadmiernym odparowywaniem wody z liści, przed nadmiernym, nadmierną utratą wody z rośliny. To jest taki system ochronny po prostu, że liść zwija się w rulonik i powierzchnia parowania jest zmniejszona. Dlaczego tak się dzieje? Po prostu jest teraz dość ciepło i pomidor, tak jak ja, nie podlewam go zbyt często, ponieważ u mnie jeszcze nie tak dawno dość mocno padało. Nie był jeszcze podlewany. Spójrzcie, ta ziemia jest dość wilgotna. No ale pomidor zaczyna odczuwać lekkie niedobory, więc w ten sposób chroni się. Takie zwijanie liści w rulonik nie jest również całkowicie zależne od tego, od podlewania czy od nie, czy też od niepodlewania, ale najbardziej, największy wpływ właśnie na taki stan ma temperatura. Teraz pomimo, że jest trochę chłodniej, ale za dnia temperatura sięga dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu stopni. Dla pomidora to już jest sygnał, że po prostu należy ograniczyć utratę wody z rośliny. No i te liście się zwijają. Jak? Czy to jest stan nieodwracalny? Otóż nie. Jak temperatura spadnie, jak podlejemy pomidora, one te liście wrócą do normalnego kształtu, takie jak tutaj, takie jak tutaj, ładne, młode. I wtedy taki zabieg ochronny pomidor nie będzie go stosował i liście wrócą do pierwotnego kształtu. No ale tak jak mówię, tak jak teraz jest dość gorąco, jest dość duża wilgotność powietrza, no i pomidor się w ten sposób próbuje ochronić przed nadmiernym odparowywaniem. Tak jak wiadomo, pomidorom, jak i wszystkim innym warzywom, roślinom, organizmom woda jest niezbędna do prawidłowego rozwoju, do prawidłowego funkcjonowania. Tak samo jest też i z pomidorami. Gdyby natomiast takie zwinięte liście od środka byłyby zarażone jakimkolwiek grzybem, gdyby byłyby zaatakowane przez mszycę, chociaż mszyca to by występowała od spodu i wtedy byłby liść zwinięty, no to należy wykonać jakiś oprysk prewencyjny, czy to ze skrzypu, czy to z gnojówki z pokrzywy, czy też jakiś dedykowany do walki z mszycami, żeby pozbyć się zagrożenia dla rośliny. Niemniej jednak w tym przypadku żadnych mszyc, żadnych chorób nie ma, więc jest to naturalny stan. Jak temperatura się unormuje, to liście pomidora wrócą do normy. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Dziękuję za obejrzenie całego odcinka. Zachęcam do oglądania innych, do komentowania, do lajkowania, do udostępniania i do polecania kanału znajomym. Na razie, cześć.